Cześć moi kochani, chciałam Wam dzisiaj wrzucić taki krótki filmik o talizmanie anielskim. Mam tutaj narysowane dwa talizmany. Pierwszy to jest taki, który możecie spotkać bardzo często w, muszę wcelować w kamerę, w sklepach ezoterycznych. On wygląda w ten sposób, że na sześcioramiennej gwieździe, czyli gwieździe Dawida, u góry mamy napis Rafael, tu mamy Zafiel, Zadkiel, Kamael, Haniel, Michael i Gabriel. Oprócz tego w środku są symbole planet, czyli mamy Słońce, mamy Saturna, Jowisza, Marsa, Wenus, Merkurego, Księżyc. Obok są litery Nulla, India, Via, Est, Virtuti. I tak on wygląda. Natomiast myślę, że on jest lekko nieadekwatny do symboliki modlitwy, którą tak naprawdę większość z nas zna. I ta modlitwa ochronna, wzmacniająca brzmi w ten sposób. Przede mną Rafael, za mną Gabriel, po mojej prawej Michael, po mojej lewej Uriel, nade mną Jofiel, pode mną Zadkiel, pośrodku Hamuel. Chronione i ukryte w boskim bycie, pośrodku sześcioramiennej gwiazdy, w ochronnej kuli błyszczy i promieniuje. Jestem, który jestem. Nie wiem, kto wymyślił ten talizman. To nie jest, że zły, tak? Nie jest, że zły, tylko jakby nieadekwatny do tej modlitwy. Dlatego ja wyrysowałam sobie zgodnie z instrukcją, czyli zgodnie z modlitwą, talizman, który tak naprawdę w naszym trójwymiarowym świecie nie będzie miał odbicia w prostym dysku, dlatego że musiałaby być to Merkaba, bo przede mną, za mną, po prawej, po lewej, ale można przyjąć pewne kierunki, dlatego przede mną jest po prawej stronie, tylko my się kładziemy jak gdyby na tym, tak? Wyobraźcie sobie, że to jest ludzik, czyli po prawej ręce u góry, a za mną po lewej ręce u góry, ale tak to jest zupełnie zgodne. Czyli tak, na pewno mamy w modlitwie sześcioramienną gwiazdę i na pewno mamy kulę ochronną. I mamy tak, przede mną Rafael, czyli jak gdyby po prawej na górze, za mną Gabriel, po lewej na górze, czyli to jakby przód, tył tutaj to określa.
Po mojej prawej Michael, po mojej lewej Uriel. Nade mną Jofiel, pode mną Zadkiel, po środku Hamuel. I tu jeszcze jest taka informacja, no, w ochronnej kuli błyszczy i promieniuje jestem, który jestem, jam jest, czyli Bóg. I tutaj jest wpisane imię Boga po hebrajsku. Jak ono wygląda, znajdziecie sobie na Wikipedii. I dlatego ten talizman wygląda właśnie w ten sposób, czyli on jest jak gdyby zgodny z tą modlitwą, którą opisuję. Myślę, że warto znać tę drobną różnicę talizmanów robionych metodą sztampy, a talizmanów, które są w zgodności z energią modlitwy, która od lat przetacza się przez kręgi ludzi zajmujących się szeroko rozumianą ezoteryką. Jeżeli chcecie wykorzystać ten talizman do ochrony, możecie w tej formie zrobić go na biżuterii, czy po prostu namalować jako pewnego rodzaju sygile. Te talizmany można kupić, one oczywiście też piękne, również chroniące też wezwania siedmiu archaniołów. Nic nie ma w modlitwie o planetach, nic nie ma o literach. Ktoś to przemedytował być może, albo po prostu graficznie zrobił, nie wiem. Natomiast mam wrażenie zgodności energetycznej tej ochronnej sygili anielskiej do modlitwy, którą się generalnie posługujemy. Chciałam Wam właśnie krótko o tym powiedzieć, żeby zwracać uwagę na takie szczegóły. No jest podobnie jak z księgi Henocha czy Ezechiela Henocha budowano statek kosmiczny na tej zasadzie. Tak samo z pewnych słów jest stworzony typowy amulet anielski. Prosty i skuteczny w swoim wyrazie. Jeżeli więc ktoś chce skorzystać, to proszę bardzo i zastanówcie się, czy to nie jest poniekąd dobra zmiana, że tak powiem. Tyle na dzisiaj. Taka krótka rzecz, którą w środku nocy do mnie zeszła i którą chcę się z Wami podzielić. Do zobaczenia, moi kochani, w kolejnych filmach. Pa, pa.